Minecraft, ale mam jedno proste zadanie. Nie mogę otrzymać obrażeń. Jeśli stracę choćby pół serca, teleportuje mnie w losowe miejsce. Dobra, okej. Jesteśmy na pustyni. Od razu znaleźliśmy szybko opuszczoną kopalnię. Mamy książkę. O kurde, zombie. Ej, nie, dobra. Okej, chodzi o... O mój Boże, dobra, okej. Okej, kolejna skrzyneczka. Mamy dwa złote jabłka. Okej. Ja bym w sumie zszedł, ale nie wiem, czy trafię do tamtej wody. Okej, jesteśmy na środku oceanu. Okej, o nie, jeszcze te potwory. Oho, no dobra, jesteśmy w wiosce zimowej. Chyba uderzy golema pewnie. Aha, okej, dobra. Jesteśmy w wiosce. Dobra. Rozglądam się powoli. W sumie tam też popatrzeć, ale dobra. Okej. Emeraldy, chleb. Zbieramy drewno. Dobra, idziemy do następnego. Okej, wody, skrzynka. O, co jest? Diamenty, dobra, widzowie, ja będę się z wami żegnać. Na razie.